Dość często zadajecie pytanie o treści, jaki przedmiot dżungli wybrać, czerwony czy niebieski. W tym materiale dość szczegółowo odpowiem na to zagadnienie, dodając również m.in. historię porażenia, najlepsze sposoby użycia oraz minimalistyczny trening, który pomoże Ci w kluczowym momencie zdobywać obiektywy. Z tej strony MaikelB, zapraszam do materiału. Porażenie zwane z angielskiego smite to czar przywoływacza, który zadaje nieuchronne obrażenia potworom i wrogim stworom. Jako gracz możemy nim celować w daną jednostkę na niewielkim obszarze, a tuż po użyciu czaru przywraca nam cenne punkty zdrowia. Dodatkowo posiadanie porażenia pozwala bohaterowi na zakup jednego z dwóch przedmiotów dżunglera, który normalnie jest zablokowany. Historia przytoczonego czaru jest naprawdę ciekawa, gdyż wlecze za sobą mnóstwo wspomnień, usuniętych przedmiotów dających wspaniałe efekty, jak i masę zmian, jakie ten element otrzymywał. Dla przykładu jedną z wielu ciekawostek było to, że kiedyś smite nie powodował wyjścia z ukrycia, albo zadawane obrażenia były zmniejszane ze względu na odporność na magię celu. Dodatkowo czar można było ulepszyć poprzez zakup odpowiedniego przedmiotu, zyskując jednocześnie ulepszone zaklęcie, dodatkowe statystyki oraz efekty, które gracz mógł wykorzystać aktywnie. Szczegółowych opisów każdego przedmiotu widocznego na ekranie nie będę tutaj czytał, gdyż odcinek prawdopodobnie zająłby ponad 20 minut. Ten, kto jest zainteresowany, niech po prostu zatrzyma wideo w tym momencie. Idźmy dalej. W aktualnym sezonie porażenia dzieli się na dwa typy. Niebieskie, które otrzymujemy po zakupie Gradoostrza oraz czerwone powstające z żaronoża, jakie też zakupujemy na początku rozgrywki. Zacznijmy omówienie odpowiednio w kolejności alfabetycznej, czyli od Gradoostrza. Gradoostrze zapewnia obrażenia przeciwko potworom oraz regenerację many w dżungli. Efektem biernym tego przedmiotu jest 8% wszechwampiryzmu przeciwko potworom. Podczas zadawania jakichkolwiek obrażeń potworom przedmiot ten biernie podpala je, przez co otrzymują one dodatkowe obrażenia magiczne. Znajdując się w dżungli lub w rzece, nasza postać regeneruje większą ilość many co sekundę, a zabijanie dużych potworów zapewnia dodatkowe punkty doświadczenia. Z pozostałych efektów umożliwiających powrót do rozgrywki, jeśli bohater posiada niższy poziom od średniego poziomu bohaterów w grze, zabijanie potworów daje mu dodatkowe punkty doświadczenia. Użycie porażenia pięciokrotnie zużywa ten przedmiot i ulepsza porażenie do mrożącego porażenia, zwiększając jego obrażenia przeciwko potworom, przyznając wszystkie jego wspomniane wcześniej efekty. I teraz najważniejsza kwestia, gdy używasz mrożącego porażenia na bohaterach, zadajesz im nieuchronne obrażenia i wykradasz 20% ich prędkości ruchu na 2 sekundy. Oznacza to, że tego rodzaju porażeniem jesteśmy w stanie zabić przeciwnika. Jego kosztem również możemy przyspieszać swoją postać na krótką chwilę, co bardziej urozmaici wasze ucieczki, pułapki czy wszelkiego rodzaju zaplanowane akcje. Ten przedmiot najczęściej wybierają m.in. magowie, zabójcy czy chociażby wytrzymałe tanki. Dlaczego? Każda postać pochodząca z wymienionej klasy głównie opiera się na umiejętnościach i na swojej prędkości ruchu. Dla przykładu, takiemu Rammusowi czy Zacowi prędkość jest potrzebna, aby dobiec do wroga, aby nadać mu kontrolę tłumu i na przykład rozpocząć walkę drużynową. Zabójcom to porażenie bardziej jest potrzebne w kwestii udoskonalenia prędkości, jak i obrażeń, które są w stanie zadać w szybkim tempie. Podobnie mają się również magowie tacy jak Fiddlestick czy Gragas. Spowolniony przeciwnik w każdym możliwym względzie jest znacznie łatwiejszy do wymanewrowania lub trafienia każdą umiejętnością. A teraz przejdźmy do bezpośredniej konkurencji, czyli do żaronoża.
Żaronóż, podobnie jak Radostrze, zapewnia także 8% wszechwampiryzmu naszej postaci przeciwko potworom, podpalamy potwory efektem magicznym, zadając dodatkowe obrażenia oraz zwiększamy regenerację many, gdy jesteśmy na terenie rzeki bądź dżungli. Użycie porażenia 5 razy zużywa ten przedmiot i ulepsza porażenie do wyzywającego porażenia, zwiększając jego obrażenia przeciwko potworom. Jeśli bohater posiada niższy poziom o 2 od średniego poziomu bohaterów w rozgrywce, zabijanie potworów daje mu dodatkowe punkty doświadczenia. I teraz najważniejsza kwestia, na której warto się skupić. Wyzywające porażenie oznacza bohaterów na 4 sekundy. W tym czasie, gdy uderzysz w wrogiego bohatera, zadajesz im przy trafieniu dodatkowe nieuchronne obrażenia w przeciągu 2,5 sekundy. Efekt również zmniejsza otrzymywane od nich obrażenia o dodatkowe 20%. Oznacza to, że tego rodzaju porażeniem nie jesteśmy w stanie zabić przeciwnika od prostego naciśnięcia przycisku, tak jak to było w zeszłym przypadku. Tylko ataki i umiejętności nakładają efekt spalenia, dlatego jeśli chcemy przeciwnika dobić, musimy użyć porażenia, a następnie na dowolny sposób zadać mu obrażenia. Ten przedmiot najczęściej wybierają postacie oparte na autoatakach, które uwielbiają naprawdę długie walki do samego końca. Mówimy tu o klasie wojowników, w postaci klasy carry oraz co niektórych zabójców. Wszyscy z wymienionych klas najczęściej zadają obrażenia z autoataków, a nie z umiejętności. W trakcie walki kluczowym elementem jest tu osłabianie przeciwnika przy jednoczesnym zadawaniu mu nieuchronnych obrażeń. Lee Sin bądź Olaf to jedni z wielu przykładów tego typu postaci lubiących długie walki do ostatniej kropli potu. Prędkość ruchu tego typu bohaterów nie jest do końca potrzebna, gdyż dysponują wieloma elementami przyspieszającymi ich osobowość. Zabójcom takim jak Nocturne czy Rengar to porażenie bardziej jest potrzebne w kwestii udoskonalenia obrażeń, które są w stanie zadać w szybkim tempie. Podobnie mają się również co niektóre postacie klasy carry jak Graves czy Kindred. Osłabiony przeciwnik w każdym możliwym względzie jest znacznie prostszy do powstrzymania, a efekt podpalenia może w wielu sytuacjach odmienić losy walki. Po dokładnym omówieniu obydwu zestawień nasuwa się na język jedno pytanie. Czy jeśli zakupiłem zły przedmiot, mogę przegrać grę? Nie do końca jest to prawda. Gra, jaką jest League of Legends, jest naprawdę losowa, pełna dynamiki, błędów oraz taktycznych zagrań, które widzimy na co dzień. Złe dobranie przedmiotu do dżungli co prawda może w małym stopniu osłabić twoją postać i sytuację w grze, jednakże jeśli zachowasz zimną krew i taktycznie podejdziesz do wroga w innych kwestiach, ten błąd może być nawet nieodczuwalny. Minimalistyczny trening, który pomoże Ci w kluczowym momencie zdobyć obiektywy, nazywa się Smiterino. Jest to zwykła symulacja kilku sytuacji, w których to liczy się dobre zesmajtowanie barona lub smoka. Na samym dole obrazu pokazana jest konkretna liczba, jaką posiadamy na naszym porażeniu. Dodam również fakt, że sytuacje występują dosyć często losowo, także możemy wykazać się swoimi umiejętnościami w wielu przypadkach. Sterowaniem jest tylko i wyłącznie naciśnięcie klasycznego przycisku D lub F, aby użyć porażenia. Jeśli uda nam się zesmajtować dany obiekt, to jako zarejestrowany użytkownik możemy dniami i nocami zdobywać punkty rankingowe. Niemniej jednak jeśli nam się nie uda we właściwym momencie zdobyć obiektyw, punkty oczywiście zostaną odjęte, a czas reakcji zostanie opisany dokładnie w punktach czasu reakcji. Podsumowując cały odcinek, porażenie to dość ważny element każdego dżunglera, który może pomóc w łatwiejszym stopniu wygrać rozgrywkę. Staraj się stosować porady z odcinka, aby w pełni wykorzystać jego potencjał oraz trenuj co jakiś czas na wspomnianym treningu, by mieć idealne wyczucie czasu. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego materiału do końca. Jeżeli praca, jaką wkładam w odcinki, Wam się spodobała, nie zapomnijcie zostawić taktycznej subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Zapraszam Ciebie również, drogi widzu, na moje pozostałe social media, które znajdziesz w opisie tego materiału. Dziękuję również wszystkim sponsorom oraz wspierającym kanał, bez których tego materiału by po prostu nie było. Do zobaczenia następnym razem. Strzała!